Barbara Żydek, plastyk. Co mogłabyś powiedzieć na temat, co dzisiaj słychać w sztuce?
Jeżeli chodzi o sztukę, lubię odkrywać i doświadczać nowych dziedzin, które również potem przenoszę na to, co mogę przekazać swoim wychowankom. Jeżeli chodzi o sztukę, to za każdym razem każdy artysta to jest inne dzieło, jego myśl i to, co może przekazać w danej chwili. Myślę, że za każdym razem jest ona zaskakująca, inna i na 100% różnorodna.
Jestem artystą wizualnym, więc raczej bym powiedziała, co widać w sztuce. Na pewno widać człowieka, jego twórczość. Na pewno to, czego nie można powiedzieć własnymi, nie można powiedzieć słowami, o. Nie można tego określić muzyką. Myślę, że to jest w sztuce.
Myślę, że bardzo dużo w sztuce się dzieje, bardzo dużo nowego, bardzo dużo różnych innowacyjnych rzeczy i myślę, że młodzież jak gdyby nadaje to tempo.
Wiele się dzieje. Dużo słychać, wiele się dzieje. Myślę, dużo pozytywnego, miłego, myślę, dla koneserów sztuki, znawców, dla ludzi wrażliwych przede wszystkim i wyczulonych na to, co nas otacza.
Współczesna sztuka jest, tak jak cała cywilizacja, jest takim konglomeratem wszystkiego i tak naprawdę, może to banalna odpowiedź i może wymijająca, ale tak naprawdę w sztuce się dzieje wbrew pozorom bardzo wiele i zawsze się działo.
Bardzo wiele. To, co charakteryzuje obecną sztukę, to wielorakość, różnorodność. Nie mam wątpliwości co do tego.
I dużo mówi się właśnie o kobietach. Pomyślałam sobie, że no to jest idealny materiał, żeby pokazać postać właśnie kobiety na czymś, co jest podobne do niej, tak jak ja sobie to wyobrażam. No.
Bardzo fajnie jest, ponieważ ten okres taki obecnie, że każdy artysta się może wypowiadać właściwie w jaki sposób chce. Jest to O tyle ważne, że pozwala to na całkowicie subiektywną, indywidualną wypowiedź. Nie ma określonych nurtów. Co prawda są jakieś mody, ale jest to po prostu wielki obszar sztuki, bardzo różnorodny i to zarówno w Polsce, jak i na całym świecie sytuacja jest podobna.
Tyle, ile przeróżnych tworów, ile indywidualności, tyle osób, która każda z nich ma ogromną wrażliwość i wychodzą z tego właśnie rzeczy, które właśnie każda z tych rzeczy jest inna, niepowtarzalna i tak jak ktoś już tu powiedział, bardzo różnorodna.
W sztuce słychać tak wiele, że trudno się połapać. Natomiast sądzę, że to, co wydaje się prawdą, nie musi nią być, a to, co jest sztuczne, czasem, to, co wydaje się sztuczne, czasem może być tą prawdą. Więc lepiej sztuki nie oceniać.